Jak często sprawdzana jest higiena w lokalach gastronomicznych w ramach Food Hygiene Rating Scheme? To zależy od ryzyka związanego z działalnością danego miejsca. Lokale serwujące jedzenie wysokiego ryzyka, takie jak restauracje przygotowujące mięso, nabiał czy owoce morza, są kontrolowane nawet co 6 miesięcy. Lokale o umiarkowanym ryzyku, które przestrzegają przepisów, są sprawdzane z częstotliwością raz w roku, a te o niskim ryzyku, np. sklepy sprzedające tylko produkty w opakowaniach od producenta, raz na 2 lata lub rzadziej. Inspekcje mogą być też przeprowadzane dodatkowo, np. w przypadku skarg konsumentów, zgłoszeń incydentów takich jak zatrucia czy zmian w działalności lokalu. A co jeśli lokal otrzyma niską ocenę? Właściciel może poprosić o ponowną inspekcję po wprowadzeniu poprawek. Taka kontrola odbywa się zwykle w ciągu 3 miesięcy i jest już płatna. Sprawdzaj oceny i wybieraj lokale, które dbają o najwyższe standardy.